Witam bardzo serdecznie, ja jestem KroKol, kolejne LEGO Przygoda właśnie tutaj jest. <laughs> Co teraz, co dalej? Nie mam bladego pojęcia, ponieważ dawno nie ten. Widzę, że muszę chyba zebrać te, co? Na to by wychodziło, że prawdopodobnie muszę jakoś się tam przedostać. To muszę instrukcję zdobyć? Chyba że tu coś mi się kojarzy, że tu benkiem trzeba, tak? Chyba tak, chyba nawet dobrze wykminiłem. Coś łączę. Co to jest za minigierka? Gdzie ja jestem? Tu. Czy ja muszę uciekać od tego typa? Trochę jak Pac-Man, tak? Chyba tak. Okej, ładujemy, ładujemy. Okej, no to taki Pac-Man mały. Fajny, fajny, fajny. No i to tyle. O, i super. Mamy Benka, Benek, dobra morda. <laughs> A jak? I co tu? O, już się poziom zaczyna. Jest weekend, znaczy weekend, poniedziałek. Przyjechałem po weekendzie długim, ale kurde. Co to jest, ty? Fajna łódź. <laughs> Mega fajna.
These are the colors I need. Blue raspberry and sour apple.
Use the yellow brick.
Hey guys, can I help?
No, it has to be this way.
Oho.
I think we could use wings and rocket boosters.
Ew, get your retro space stuff out of my area.
Oho.
There he is. All units, attack the south.
Kosmiczny złom. Każdy coś buduje, każdy coś robi. Coś próbuje.
Come on, we've got to finish this thing before we hit the water.
And it has to be pretty.
A jak?
I only work in black or very dark gray.
Ładniutka musi być. Czarna albo ciemna szarość. Pasuje. Jawol. Dokładnie. Trzeba to O! Nie ma za co, Batman, już ci pomogłem. Dobra. O! No patrzcie, jak ładnie. A stwierdziłem, pójdę w prawo, zobaczę, co tu jest. No i znalazłem schemat jakiś śmieszny. No i fajnie. Można? Można. Już widziałem Batmanem, że trzeba iść do góry. Ten się ogarnie. Pyk. I pyk. Pięknie. Cudownie. Znakomicie. A, zaraz jeszcze witaminki muszę wziąć. Obiad sobie jakiś ogarnąć. I tyle. Ja nie wiem, co ja tu mam zrobić. <laughs> Poszedłem tu do góry i co? I gówno. Spoko. To co, w prawo? O.
We're being boarded! Or is that just ships? Wait, can you board a submarine?
Oho. Dobra. Gdzie gadasz, głupoty? Za dużo gadasz. Do góry, do góry, do góry. O! Zasłona dymna.
Good luck flying blind.
O, ale Batmanowi te klocki by się przydały, tak? Batman pewnie przyjmie chętnie te klocki. O, widzisz. No i po to tam było, trzeba iść. Okej, wszystko jasne. Dobra. Skoro to jest Batmana część, to niech Batman to zbuduje. Coś sympatycznego sobie zbuduje.
That's my kind of Lego brick.
O tak. Ale to są przemalowane, nie? Przemalowane klocki to tak dziwnie trochę.
Good luck building all the lame-looking parts of this submarine.
Co se Batman z tego zbuduje? Coś zbudował. O.
Batman out.
Batłódź. S. Batman out.
Does anyone have any spare bricks? I've run out, and I haven't even built a walk-in closet yet.
O, ale jest Virtus już, nasz kochany.
Isn't anyone steering this thing?
Tam widzę, że trzeba dokończyć tą tęczę.
I don't think we're gonna fit under there.
Dokończymy tęczę.
Yeah, called it.
Oho.
Leave them to me.
Wejdę tu? A nie, ja muszę tędy wejść. Okej. Easy, panie. Luźna guma. O, zakochana para. Oho. No to było niemiłe bardzo. Bym powiedział. Tak się nie można zachowywać. No jak to tak? No chyba kogoś pogździ
Watch out! Attack ship!
Don't worry, I've got it.
coś. Nie wiem, co ja tak. Byłem tam do góry i chyba powinienem tam zostać. Tak mi się <laughs> wydaje. Topiłem. A, no faktycznie, tam jest coś do budowy. Będziemy budować. Aha. Aha. To, o. Przebudowujemy statek na coś własnego, coś lepszego, sympatyczniejszego i przyjemniejszego. O, maszynka da bęka.
I need to get up to the top of the submarine to build my part.
No problem.
Spoko, buduj, buduj. Buduj, buduj, maleńki. Kiedy odcinek wlatuje? 8. 8. Faktycznie, 8. 8 październik to jest grill. U nas na akademikach taki integracyjny można nazwać. Mega super sprawa, nie? Idę na pewno na to. Zobaczymy, co tam ze znajomymi ogarniemy. Może kogoś bliżej poznam, z kimś się zgadam. Będzie paruwa. <laughs> Darmowa paruwa. <laughs> To będę. Więc na luzie. Nie wiem, jak... Co sądzicie o takich integracjach? Jaka jest wasza ulubiona integracja?
Don't worry, I'm controlling it.
Bo ta gra terenowa była na przykład fajna i ten grille też mi się mega podobają, więc jak macie jakieś inne pomysły na integrację, gdzie mogę na przykład znajomych zaprosić albo coś, żeby się zgadać.
Hey, hey, watch where you're putting those tentacles. Thank you.
Mam już plan na pokera. Mam zestaw do pokera, to raczej pozapraszam ludzi, to się coś ogarnie. Ale jak coś macie inne pomysły, to dajcie też koniecznie znać.
So, how does my bit look?
O.
Seriously, I can't tell. I'm blind.
O, i ty spadasz, tak?
It's nice.
Great. I had this horrible feeling it'd be green and brown.
On lubi skały chyba.
See you inside.
Bo to tak jak skała trochę wygląda. No, spoko. Gitara, tak? To najważniejsze. Zaraz spadniemy do wody chyba, a jeszcze trzeba tęczę dokończyć. O, coś się przyczepiło z tyłu. Fajnie. Idziemy. A Kicia Rożek się teraz pojawiła. No i kurde. Gitarka. A Kicia Rożek też chyba umie budować, nie? Ta, bo ona ma tym swoim rogiem tak macha, robi lewo, prawo, góra, dół i wbudowane, nie?
Look! All the colors of brick I need!
Oh yeah.
Help me get them.
O.
Okej, czyli to jest pod coś do odblokowania tylko, czyli nic ważnego na teraz. Ale to pół bidy, może tu coś do góry. To wygląda, jakby się tam dało wspiąć tym.
Well, that's just weird.
Albo coś do malowania. Albo ścianka taka wspinaczkowa. Też spoko sprawa, tak? Też spoko sprawa, dobra. Tam coś z metalem, ale tu widzę, że żyleta musi opanować sytuację.
Wait here. I'll find a way across for you.
Luźna guma. No prawie. Starała się, to najważniejsze, nie? Prawo, w dół, w dół, prawo, prawo, prawo. Ej, let's go. No metalem będzie ciężko. Ona nic z metalem nie ogarnia. Nie zniszczy tego metalu. Tutaj może coś poniszczyć od razu. <laughs> Ha, się wie, siema ten łeb, tak? Co to? Wiatraczek. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. A, to. Oczywiście, zrzucić i po sprawie. Świetna zabawa. Oho. Ale że ona się taka, <laughs> ho, pak, psia furia od razu. Zobaczyła przeciwników, od razu wpierdzielić wszystkich. A ona nie umie? A nie, ona się zmieniła teraz małą, no okej. No nie, no kicia furia. A ona nie umiała ogniem walić? Mi się coś kojarzy, tak w sensie takim laserkiem, żeby na przykład to zniszczyć. Chyba nie. Kurde, ale wypchnęło mnie. Nie wolno. Nie wolno. W końcu do akademika się przyszedłem. Nie no, fajnie, fajnie w domu, tak? To nie powiem, że nie. Fajnie w domku. Ale czasami samemu też super sprawa, nie wiem. Ja jestem takim chyba introwertykiem bardzo z natury. Tak się czuję lepiej jakoś, jak jestem sam ze sobą. Mogę sobie porobić co nieco i pogadać po prostu do siebie. Z kimś na poziomie, żartuję oczywiście. Żeby nie było. Mam samych ludzi na poziomie wokół siebie. Chociaż czasami są jacy są, tak? <laughs> Dobra. Wyciągnąłem sobie chleb. Będzie na wieczór, bo zamroziłem go sobie. Do zamrażalki wpierdzieliłem. Wiadomo, żeby się nie zepsuł, nie?
I've got an idea, but I'm gonna need some special bricks.
Okej. Czyli będę musiał nim zawładnąć, tak? Ty strzelać umiesz! Pierun! To co, zgaduję, że muszę pilnować?
Try to make him shoot the silver block.
Właśnie. Dobra, Kicia Rozek, zmniejsz się. O. Teraz? Strzelisz w to? Ścil w to! Aha. No coś nie działa. A w to?
Once we have enough bricks, we can build a computer so I can hack the robot.
O! Dobrze. To. To i teraz to. Tak? No traf.
No dawaj! Masz cela jak baba z wesela. Strzel. I unik szybki. Co to za gówno jakieś? Ja nie rozumiem. Bo że tu jest więcej. Nie, no w to musi trafić. Dawaj, Benek, tu. Zniszczysz ty to, czy ty tego nie zniszczysz? A może ten jest jakiś ciemny po prostu? No nie pyknie tak. <laughs> Dawaj no. Ja muszę powtórzać poziom, bo jest bug jakiś śmierdzący. A tu na przykład w to strzelisz? Czy tu już za daleko? Za daleko. Okej. Strzel tu. No dawaj. Powrót do centrali. No bo z tego nic nie zrobię. Dawaj. No dawaj. Ja muszę od początku to robić. Nie chce mi się. Nie mam czasu. Dobra, chyba nie ma co. Coś się zbagowało i tyle, no. No cóż, widzimy się zaraz. <clears throat> Dobrze, widzowie. Jesteśmy z powrotem, że tak powiem. Mam nadzieję, że tym razem się uda.
I've got an idea, but I'm gonna need some special bricks.
Zacznijmy od tego. Jest! Dobrze. Czyli coś się zbagowało po prostu. No i git. Od razu lepiej.
Try to make him shoot the silver block.
Matko jedyna.
Once we have enough bricks, we can build a computer so I can hack the robot.
Ale nie poszło wcale tak źle. Poszło w miarę sprawnie. Nie ma źle. Jest okej. Szybka, szybka sprawa. Zjadłem sobie coś przy okazji, takie wiecie, szybka przekąska, żeby na głodnego, bo już tak kurde trochę, trochę, trochę głodowałem, nie? Ja pierdzielę. Musisz. Chodź tu. Dobra. Easy. No, coś tam sobie zjadłem, wziąłem sobie witaminki na szybko. Było przyjemnie, znakomicie, cudownie, nienagannie, No. <laughs> Ogólnie podoba mi się też, że jak ostatnio wyświetlenia ze wszystkiego idą. Nawet Hollow Knight ostatnio wyskoczył. No i to wcale nie jest źle. Nie wiem, czy to przez to, jakie miniaturki zacząłem robić. Dużo, dużo nie zmieniłem w tych miniaturkach, ale jest lepiej, jest lepiej. To trzeba przyznać. O, mogę w tych se postrzelać.
Wypierdzielać. Pyk. Pyk.
More rainbow bricks!
Rainbow!
Hurry up, Unikitty!
Magic on the rainbow! Sorry. Musiałem. Jakoś poczułem wewnętrzny mus, żeby coś takiego zrobić. Sorry, dobra, no nieważne, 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 dobra. Ciarożek. Pyk, pyk. I tu trzecia, dobra. Nie budujemy tęczę i to już raczej będzie tyle. Chociaż pewnie to nie jest koniec poziomu. Bo może i mam 20 minut nagrania, ale z przerwą to nie mało.
I'm done!
Yeah, rainbow. Magic for rainbow, flip flappy. Tak nie mam. Pamiętam z podstawówki jeszcze coś mi coś takiego. Czy to źle? Ja nie wiem. Mamy pociąg, prawie jak pociąg. To jest łódź podwodna, ale wygląda jak pociąg.
Dive, dive, dive! Everybody in! We're going under!
To jest. I do wody. Let's go. I krzesło. A jednak to tyle. Ucieczka smurokukułkowa. Nie od razu Klocburg zbudowano. EMMET chirurg. Okej. EMMET jaszczur. Zielony ninja. Z Lego Ninjago. Aktualnie seria maksowania na Twitcha. Michał Anioł. Zapraszam na Twitcha i na live. Jaskiniowiec. Wygląda jak jaskiniowiec, faktycznie, faktycznie. 10 koła easy. Czy to dużo? Pewnie nie. Mógłbym zabrać więcej, ale trochę speedrunowałem to drugim razem. Się zżygać jeszcze. Żartowałem! Nikt tak nie robi. Przepraszam. <laughs> O, dobra. Czyli to tyle. Chmuro kukułkowo się topi. Tak to wygląda przynajmniej. Ale ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Możecie wpaść na socjale, które są w opisie. Idę jeszcze szybko nagrać jeden odcinek, myślę. I co? Od razu potem live'a. Na tyle. Dziękuję. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.